Lecimy, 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 lecimy! Lecimy po piwo! Brawa, wszyscy panowie dotarli do celu. Ja tutaj myślę, że pan Tobiasz i pan Łukasz no najszybciej, najprościej udało im się dotrzeć do celu. Pan Tobiasz otrzymuje od nas jeszcze koszulkę mistrza zakręconego piwa i pan Łukasz wicemistrza. Dziękujemy bardzo. Wszystkim mężczyznom życzymy smacznego piwa.
Ja się krzyczał, ja się wyjebał, jakbym nagrywał. Ja nagrywał, cygan się wyjebał. Ja się śmiał, nie wiem, że
Teraz głos zabierze twórca naszej imprezy sprzed lat i na bieżąco pani wójt gminy Kościelec Anna Strapagi.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, wszyscy uczestnicy imprezy dla wszystkich pokoleń. Mija 8 lat od narodzin nowej formuły imprezy majowej w Kościelcu, nazwanej Impreza dla wszystkich pokoleń. Ta formuła ponadpokoleniowej i otwartej dla wszystkich imprezy świetnie się przyjęła. Składa się ponownym symbolem, ikoną naszej gminy oraz potwierdzeniem, że pomiędzy ludźmi nie ma pokoleniowych barier, że wszyscy, bez względu na wiek, mogą się wspólnie bawić. To nieprawda, że bez wielkich nakładów finansowych nie da się zorganizować czegoś fajnego, wielkiego. Tak mówią tylko ci, którzy niczego nie potrafią lub po prostu nie chcą. Z roku na rok impreza nasza przyciąga coraz więcej uczestników. W końcu plac przed urzędem gminy okazał się za mały. Musieliśmy to wydarzenie przenieść w zupełnie inne i bardziej nadające się do tego typu przedsięwzięć miejsce. Tu, na boisko piłkarskie do Kościelca. W tym miejscu chciałabym na moment wrócić do historii i tym, którzy nie wiedzą, Przypomnieć, że głównym pomysłodawcą i pierwszym animatorem tej imprezy był pan Roman Mańka, były pracownik naszego urzędu. Impreza dla wszystkich pokoleń to nie tylko święto wszystkich pokoleń, ale również święto całego Kościelca. To także piękna tradycja, która będzie kultywowana przez następne pokolenia. Ci najmłodsi, te małe dzieci dziś szalejące tam w parku rozrywki na zjeżdżalniach i karuzelach, kiedyś na pewno będą organizatorami tego pięknego wydarzenia lub podobnych imprez. Za kilka lat na tej imprezie bawili się będą może inni ludzie, ale idea zabawy dla wszystkich z pewnością przetrwa. Impreza dla wszystkich pokoleń zawsze coś ze sobą niosła. Zawsze też była dla naszej gminy szczęśliwa. Pamiętam, jak w 2004 roku obchodziliśmy podczas jej trwania historyczny moment wejścia Polski do Unii Europejskiej. Właśnie wtedy mogłam Państwu ogłosić, że po długich staraniach otrzymaliśmy tak zwanego gimbusa, czyli autobus do przewożenia dzieci do szkoły. W 2005 roku frekwencja była tak wielka, że ludzie bawili się nie tylko na placu, lecz także na pobliskich ulicach. W roku 2006 przed imprezą przez cały czas okropnie padał deszcz. Było bardzo zimno. Mimo tych niekorzystnych warunków ludzie, którzy tu zawsze przychodzili, nas nie zawiedli i zjechali ze wszystkich stron. A dziś wystarczy tylko popatrzeć i rozejrzeć się dokoła. Znów jesteśmy razem. Znów jest wiele osób, znów są przedstawiciele wszystkich pokoleń. Chciałabym bardzo serdecznie powitać na imprezie dla wszystkich pokoleń wszystkich obecnych. Przede wszystkim witam mieszkańców gminy Kościelec. To wy jesteście gospodarzami tej imprezy.